Zdajesz maturę rozszerzoną? Jesteś w bardzo dobrym miejscu. Stworzyłam jedyny kurs na rynku przygotowujący do matury rozszerzonej z matematyki absolutnie od zera. Nawet dla uczniów, którzy nigdy nie byli na matematyce rozszerzonej i uczą się na własną rękę lub mają ogromne braki. Kurs ma już ponad tysiąc siedemset pozytywnych opinii uczniów w App Store i Google Play, co bardzo mnie cieszy, bo moim marzeniem było stworzyć kurs zastępujący korepetycje. Pakiet do matury rozszerzonej składa się z kursu do matury podstawowej oraz kursu do matury rozszerzonej. Pamiętajcie, że te kursy można też kupić osobno. Kursy są na bieżąco aktualizowane i pokrywają sto procent materiału wymaganego przez C K E. Teraz jak uczyć się z kursem? Polecam Wam najpierw przerobić kurs do matury podstawowej, a następnie przejść do kursu do matury rozszerzonej. Uczcie się w kolejności działów zawartych w kursie. Będę Was w kursie prowadzić za rękę i nadbudowywać Waszą wiedzę. Zacznijcie od wprowadzenia, gdyż zagadnienia zawarte we wprowadzeniu mieszają się we wszystkich kolejnych typach zadań matury rozszerzonej. Do każdego działu nagrałam Wam tam wprowadzenie od zera na kolejnych osobnych lekcjach. Poukładałam je od najprostszej do najtrudniejszej, a do każdej lekcji przygotowałam również notatkę do druku, tak aby było Wam się łatwiej uczyć. Z tych notatek możecie sobie stworzyć segregator, by później powtarzać z tych notatek aż do matury. Nie musicie już pytać korepetytora ani szukać w książkach, jak coś rozwiązać, gdyż wszystko wytłumaczone jest dokładnie od zera w dobrej kolejności. Następnie przechodzicie do zadań otwartych z wytłumaczeniem krok po kroku. Po skończonej nauce działami możecie przejść do nauki arkuszami, aby ugruntować wiedzę i nauczyć się rozwiązywać arkusze maturalne. Pamiętajcie, matematyka jest prosta, tylko musi być dobrze krok po kroku wyjaśniona. W kursie możecie także zadawać mi pytania, jest tam czat, gdzie codziennie odpisuję na Wasze wiadomości. Życzę Wam przyjemnej nauki z kursem. Pamiętajcie, matematyka jest prosta, tylko musi być dobrze wyjaśniona. Powtórzę to jeszcze raz, gdyż jest to bardzo ważne.